Siemanko! Dzisiaj połączymy techniki bokserskie z kopnięciami. Pokażę Ci trzy podstawowe akcje, które możesz wykorzystać w technice w parach z partnerem, na worku, przed lustrem lub w walce z cieniem. To zaczynamy od pierwszej akcji. Pozycja walki, bijemy sobie lewy prosty, prawy prosty, kopnięcie lewą nogą z przodu, lewy low kick, prawy prosty. I wracam z powrotem do gardy, czyli bijemy dwa ciosy proste, kopię nogą, po trafieniu kopnięciem udo, kończę jeszcze bombą. I wracam. Lewy, prawy, lewy low, prawy prosty. Pokażę Ci tą akcję jeszcze bokiem. Pozycja walki, lewy prosty, prawy prosty, lewy low kick, prawy prosty. Bomba, bomba, kop, bomba. Raz, dwa, lewy low, prawy prosty. Tą akcję możesz wykonywać z partnerem, na worku, w walce z cieniem, tak naprawdę wszędzie. Druga akcja to będzie lewy, prawy prosty, lewy sierpowy i prawy middle kick na korpus. Hop, wracam. Lewy, prawy, lewy sierpowy i prawy middle. Raz, dwa, trzy, middle. Pokażę bokiem. Raz, dwa, trzy, middle. Wracam do pozycji. Raz, dwa, trzy, middle kick. Hop. Raz, dwa, trzy, middle. I ostatnia akcja, połączymy sobie kopnięcie lewą i prawą nogą. Bijemy dwa ciosy proste, lewy, prawy prosty, lewy low kick i prawy middle kick. Tu jest w tym momencie po lewym, prawym prostym zabieram nogę z przodu partnerowi, czyli on leci mi do przodu, a my wtedy prawego midla, generalnie głowa będzie niżej, walimy na łeb. I nie ma klienta. <laughs> Lewy, prawy, lewy low i prawy middle kick. Raz, dwa, low i middle. Raz, dwa, low i middle. Raz, dwa, low i middle. Są to trzy podstawowe akcje. Możesz sobie miksować z kopnięciami. Zamiast low kicka możesz kopnąć kolano, możesz kopnąć front kicka. Tu jest dowolność, tyle ile Twoja wyobraźnia Ci pozwoli, tyle zrobisz. Dzięki i do zobaczenia na następnym treningu.